Czyżby przed kimś uciekał?
Altairze, chodź! Al-Mualim jeszcze z nami nie skończył.
Gdzie idziemy?
Tam na górę. Mamy dla gości niespodziankę. Rób to, co ja. Wszystko powinno się wkrótce wyjaśnić. Stań na tamtej platformie, Altairze.
Heretyk! Oddaj wszystko, co mi ukradłeś!
Nie masz do tego prawa, Robercie. Odejdź stąd, nim będę musiał jeszcze bardziej przerzedzić szeregi twoich żołnierzy.
Bawisz się w niebezpieczną grę!
Zapewniam cię, to żadna gra.
Niech tak będzie! Przyprowadzić zakładnika! Twoja wioska leży w gruzach, a wasze zapasy niedługo się skończą! Ile trzeba, żeby twoja forteca rozpadła się od środka? Jak bardzo posłuszni będą twoi ludzie, kiedy wyschną studnie i nie będą mieli co jeść?
Moi ludzie nie boją się śmierci, Robercie. Oczekują jej oraz nagród, jakie niesie.
Dobrze! Będą jej więc mieli pod dostatkiem!
Za mną. Bez wahania.
Pokażcie temu głupiemu rycerzowi, co to znaczy nie czuć strachu. Idźcie do Boga!
Aaaa! Moja noga! A, moja noga! Ciszej, bo usłyszą nas templariusze. Zostanę z tyłu i zajmę się nim. Będziesz musiał iść dalej bez nas. Po tych belkach dojdziesz do pułapki, którą...
Moja noga! A, moja noga!
Ciszej, bo usłyszą nas templariusze.
A, mm, mm.